Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Hearts of Iron cztery, gramy jako Wielka Rzesza Niemiecka. Kontynuujemy nasz, e, nasze wyzwanie, w którym mieliśmy po prostu na najtrudniejszym poziomie trudności podbić e, wszystkie, e, wszystkie majory. Jednak wam powiem, że jeżeli teraz to nie wyjdzie, to po prostu e, nie skończymy tej serii, ponieważ z tego co ja widzę, jak wypowiem wojnę U S A, to po prostu wejdzie super stagnacja. I nie będzie opcji tak na serio e, przebicia się. E, będzie kilka... Znaczy zobaczymy, jak to wyjdzie, bo co zrobi też komputer. Ale tak, e, patrząc po wojska, po wojsku Stanów Zjednoczonych, no mają z pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt dywizji, coś tak myślę, jak nie więcej. Fabryk mają sporo, ja mam oczywiście jeszcze więcej, to dwa razy więcej, stoczni tak samo. Um, samoloty, powiedzmy mają na trzydzieści dwa ka, a mniej. A czemu? Ja miałem ponad trzydzieści ka, gdzie są moje samoloty? A, pewnie w rezerwach. <laughs> Never mind. A, bo pokasowałem trochę samolotów, dałem je z powrotem do rezerw, bo nie wiem gdzie je wystawić. I właśnie tutaj pojawiają się problemy. Pojawiają się problemy, jak mam kuźwa to U S A wygrać. Ponieważ e, pobudowałem lotniska na maksa, e, tylko to jest tylko dwa tysiące. E, oni mają tutaj więcej prowincji, w których mogą lotniska pobudować, więc ja praktycznie nie będę miał opcji prawie przepchnięcia ich. A w ogóle jeszcze takie X D, są trzy Kanady. Raz, która jest Kanadą niepodległą, ale jest w aliantach. Dwa, która jest Kanadą podległą pod U S A. I trzy, która jest Kanadą podległą pod U S A, tylko na trochę innych warunkach. Te, to jest region nadzorowany, a to jest po prostu państwo marionetkowe. X D, co nie? Um, to ciekawe, oni idą w faszyzm, poszli w kluby swastyki. Oni też mają drzewko Kanady, a nie wiem w co idą. Oni mają zwykłe drzewko. No i jakie są nasze plany? Eee, szczerze mówiąc, mogłem, byłem w stanie zrobić jeszcze więcej wojska. Spokojnie jeszcze więcej wojska, patrząc po moim zaopatrzeniu. Ale bo zrobiłem po prostu z Kanady zasraną autostradę. Tutaj są same autostrady. Niedźwiedzie polarne jeżdżą kuźwa na skuterkach sobie, e, gdzie popadnie. Em, a właśnie, trzeba też zrobić jakieś e, strategiczne wystawić, bo ja nie wystawiłem strategicznych. To powiedzmy, że wystawię samoloty strategiczne tutaj, bo muszą jakieś być, bo trzeba bomby atomowe zrzucać, tylko teraz ja nie mam pojęcia, gdzie one kuźwa są. Em, no i pomimo, że zbudowałem autostrady, to praktycznie nie mam... O, są jakieś strategiczne.
Jeden. <laughs> Bo jeden jest potrzebny minimum. Eee, no to praktycznie mam problemy z zaopatrzeniem tutaj. Mamy już to autostrady. Pomimo, że tutaj mamy maksymalne bazy morskie. Tutaj też mam super bazy morskie. W Amazonii też są autostrady. Czy się kończą autostrady właśnie. W Rosji i na Syberii też mam autostrady. Masę tutaj reaktorów jądrowych. Ale z każdym kolejnym reaktorem mniejszy bonus się dodaje do produkcji tych bomb atomowych. A to troszkę szkoda. Dobra, dobra, żeby nie przedłużać w takim razie, bo rozgaduję się, rozgaduję. Mam przygotowane dwie armie tutaj. A jak wygląda sojusz U S A dokładnie w ten sposób. Filipiny możemy olać, może ktoś z sojuszników postanowi to zająć, ale kij wie. Japonia nie zamierza opowiadać chyba wojny Amerykanom, nie idą w ogóle w żadnym innym kierunku. Nawet jeżeli mają jakiegoś claima lub mieli, czy zrob-, sorki, czy zrobili cel narodowy, to nie idą w ogóle. Czemu na Amerykanów, a nie na Japońców? Bo Amerykanie no raz chcieli tą Granadę i im raz odpuściłem, a drugi raz chcieli ode mnie Bermudy, kilka innych wysepek i uznałem, że pierdzielcie się e, i nic nie dostaniecie. I nic nie dostali, i słusznie. Em, ale też za jedną i drugą sytuacją e, mogli wypowiedzieć mi wojnę. Więc ja po prostu uważam się zagrożony przez Stany Zjednoczone. E, ja ataku-, zaatakuję ich tak na serio w celu obronnych, ale jestem pierdzielonym idiotą i nie zrobiłem sobie <laughs> celu narodowego, celu, celu wojennego. A nie mam, zgaduję na inne państwa, żadnego celu wojennego, ani nic w tym stylu. W takim razie <laughs> widzimy się za chwilę. Jak ja to jak ja zrobię ten cel, ja pierdzielę, jaki ze mnie idiota. Dobra, proszę, niech to się w takim razie uda teraz. A nawet nie wiem, gdzie mam dokładnie jednostki, ale kij z tym, nie powinienem tego robić, ale chuj. Od razu wezmę wszystkich, e, wszystkich sojuszników. Troszkę to zajmie, ale jak mówiłem, jeżeli to nie pyknie niestety, to odpuścimy sobie. Ponieważ ja czuję po prostu, że będzie kompletna stagnacja. Jeżeli, na, jeżeli chodzi o front. Dobra, zobaczmy kto ko-, Guderiana mamy tutaj, okej. Romla mamy kompletnie po drugiej stronie. Dobra. Witzlebena. Mm, elastyczny jest. E, broń pancerna. Nie, bardziej elastyczny by się przydał. Jest tutaj, okej. E, Manstein jest tu. Manteuffel jest tutaj. Ten jest na Afryce. Gdzieś tutaj jeszcze ziomek stąd jest na Afryce również. Ten leci na Alaskę. Ten leci w Wenezuelę.
E, ten... Nie, ten w Kolumbii, a ten w Wenezuelę. Dobrze, przepraszam. E, on będzie jako wsparcie do Miami, jak desant pójdzie. On pomaga e, Guderianowi. On leci na Brazylię, czy tam jest jednym z tych, których leci, który leci na Brazylię. Ten leci na te dwa państewka tutaj. Wyzwolone. Ten leci na tą jedną z Kanad. Ten leci w tym miejscu. Ten leci na drugą Kanadę. To trzecią oleję na razie, wierzę. Ja mam nadzieję, że stamtąd mi się nie zdesantują po prostu. Ten leci na Afrykę, a ten leci desant. E, samoloty mam poprzydzielane. E, bombowce strategiczne, no niestety zapomniałem wystawić wszystkich, dlatego nie rzucę wszędzie atomówek tak na pełnej linii. Zobaczymy na razie, jak to pójdzie. Oni mnie też kontratakują w ogóle. Dobra, jest przewaga. To jest ważne, bo w niektórych e, miejscach jest bida. I trzeba im po prostu na pełnej linii podrzucać atomówki jednak. E, ponieważ atomówki również zabijają manpower. E, dlatego po prostu niszczą dywizję. I to między innymi pozwala na łatwiejsze przebijanie się. E, rzucimy na razie na tej linii. Niestety te atomówki, te atomówki nie są tak skuteczne, jak kiedyś były. Przynajmniej tak zauważyłem. Ponieważ teraz zbijają coś około połowy dywizji. Zamiast jak kiedyś e, zbijać praktycznie wszystko, co dywizja miała. Dobrze, że mam zapas tych atomówek. O, kiedyś na świecie. O nie! Rzuciliśmy dwie bomby atomowe, zginęły setki tysiąc, tysięcy osób. <gasps> Nie możemy nigdy do tego pozwolić, żeby wydarzyło się jeszcze raz. Niemcy. YOLO! Tutaj też se rzucę, bo why not? Zbyt, zbyt dobrze nie mieli. Mam nadzieję, że chodzi... Chociaż Alaskę przepchniemy, będę mógł tą armię odwołać za jakiś czas. Na innych frontach jeszcze nie walczę. Ale zobaczmy, tutaj się zrobi zaraz jasno. Czekaj, trochę bliżej. Dobra, tutaj się może skupmy, bo nie wiem, jak, z jakiego wysokości widać bomby atomowe. Cyk. A tutaj? Dobra, chyba się zrobiło, tylko po prostu nie było animacji. Ale dobra, jednak e, dzięki temu damy radę ich przepchnąć. Ale całą linię praktycznie... O Jezu, o, aż lagowało na chwilę. Ale coś to nie rzuciłem na swoje, tylko po prostu animacja pokazała się tam, gdzie mieliśmy kamerę, a nie w całej grze, co jest logiczne, żeby oszczędzić zasoby, które i tak tutaj są dosyć bidne, jeżeli chodzi o grę, znaczy bidnie rozdysponowywane. Rozdyspo... No chujowo dysponują zasobami w tej grze. <laughs> Ładne straty mają Stany Zjednoczone, już dwa miliony ludzi. W ogóle mają coś w zapasie? Jeszcze mają. Ale tak to jest, kiedy cały rząd atomówek na nich po prostu zleciał.
Po prostu złajpowaliśmy ich tereny. Właśnie mówiłem też o ograniczeniach lotniska, ponieważ no jest problem, jak widzicie, zdobycie dominacji. Nie dlatego, że nie mamy samolotu, tylko dlatego, że nie mamy gdzie ich umieścić. Bo prowincje w Kanadzie są ogromne. O, ho, ho, ho. A cała Ameryka chyba dołączyła do tej koalicji. E, tak, by the way. A niestety są takie ważne państwa tutaj po tej stronie, jak na przykład, dobra, już nie ma, bo przed chwilą była Jamajka ważnym państwem i tak dalej. Dlatego tak na serio nie przejmowałbym się wieloma państwami tutaj, a, a skupiłbym się tak na serio tylko na Stanach Zjednoczonych, na pozbyciu się ich, e, ponieważ wtedy skończymy wojnę. Będziemy mogli skupić się na Japonii, czyli na ostatnim państwie, które będzie wtedy już tylko formalnością. Jeżeli kogoś interesuje, czemu atakuje pojedynczymi e, armiami, a nie marszałkami, to dlatego, że z powodu tego, iż tutaj przez to jeździ... Kurczę, po, ponieważ z powodu tego, dlatego, że e, tutaj jest to jezioro, to jezioro blokuje armię przed podziałem. Kurczę, zdesantowali się na plecy. To zaraz się nimi tutaj zajmę po prostu. E, ale blokuje właśnie przed e, takim sensownym e, e, ułożeniem armii. Plus tutaj jest ta, tutaj jest ta Kanada, która dołączyła w końcu do tej wojny, czy nie? Jeszcze nie. E, i musiałem dodatkowo osobno na nią armię przygotować. E, z tego powodu właśnie tak ułożyłem tą armię. Jak tutaj wygląda w powietrzu? Może łatwiej będzie zobaczyć, ile im okrętów zbiłem. E, zatopione statki, no dziewięćdziesiąt jeden, no okej. Mogło być lepiej. dwa miliony osiemset tysięcy strat. No ładnie. E, Manpowera im prawie nic w zapasie nie zostało, więc raczej w końcu przepchniemy tą Amerykę. Nawet tutaj, skoro mają, skoro takie coś wysłali. Ja w ogóle miałem armię taką do reagowania. Tutaj w, na kontynencie. Jak ona musi dopłynąć, żeby zareagować. Bo ja pomyśleć o tym wcześniej. Atomówkę na siebie i by to policzyło jako straty wojenne, to komu by to przypisało? Stanom? Mi? Byłoby napisane, że Rzesza Niemiecka zadała Rzeszy Niemieckiej ileś tam strat? O, Kanada skapitulowała, nieźle. Szkoda, że mamy tutaj za plecami drugą Kanadę, a trzecia, a, a ta Kanada nie chce się dołączyć do wojny. Co nie możemy jej pomóc dołączyć do wojny, bo mnie to troszkę irytuje. Mam tam dużo wojska ustawione. I tym wojskiem bym się ruszył, a nie chcę, żeby ta Kanada mi zrobiła plecy. Dlatego trzeba tutaj zareagować. Tak jak czułem. Tak jak czułem. Południowa Afryka okazała się ciężkim orzechem do zgryzienia, wręcz niemożliwym, żeby ją zająć.
No i niestety jej nie zajmiemy i trzeba się skupić full na Stanach, a w Stanach to już mi się fronty kompletnie pochrzaniły. Ewentualnie ta Kanada może to jeszcze uratować, jak ją zaatakujemy, ale to dwa tygodnie, a dwa tygodnie w tym momencie to, to jest bardzo dużo czasu. No niestety, bo tak wolno gra leci. No kurczę, to osiągnięcie siedemdziesięciu pięciu procent jest takie trudne. Jednego procenta, dosłownie jednego procenta po, potrzeba. Gdzie tylko zobaczę wolne lotnisko, to tam zaraz wysyłam samoloty, myśliwce, żeby mi robiły przewagę na tym wschodnim wybrzeżu. Ale kurczę, no nie są w stanie, nie są w stanie, męczę to i męczę. I nic na razie z tego. W lotnictwie w ogóle mamy ponad sześćset tysięcy osób, bierze udział tam e, w lataniu samolotami, w naprawianiu ich i tak dalej, i tak dalej. O kurczę, to już nieźle się rozeszli. Trzeba jak najszybciej się nimi zająć teraz. E, miejmy nadzieję, znaczy tak na serio starczy bazy morskie zająć. I powinno być po płaczu całym. Ale najważniejsze jest to, żebym wszedł te Stany Zjednoczone, a oni, żeby oni nie odbijali mi na przykład takiego Nowego Jorku i tak dalej. Na początku wojny w niektórych prowincjach e, mieli po kilkanaście dywizji. A teraz nie mogą uzbierać kilku. Pathetic. Zero manpowera. Ich dywizje się skurczyły do trzystu iluś. Z pięciuset pięćdziesięciu, tak na moje oko, co było na początku. Kolejne kociołki lecą. Prowincje są zajmowane. E, Ghost Division, tutaj Sabaton gra na pełnej. E, więc no nie pozostaje nic innego niż wygrać. Zraszuję sobie teraz do San Francisco oraz Los Angeles, ponieważ nie, nie pamiętam, które to było dokładnie miasto, e, ale jak się wjechało do jednego z tych miast jako Niemcy, to Hitler spotykał Charlie'ego Chaplina. I to byłby drugi raz w życiu, kiedy bym zobaczył ten event i po prostu bardzo mi na nim zależy. I zobaczymy, czy to wyjdzie. A niestety oni spotkali jednostkę piechoty jeszcze w tym rejonie powietrznym. Kurczę, nie ma eventu. Ała, szkoda. Chyba zaraz będzie. Bo nie wiem, czy on po dniu się nie aktualizował ten event. Czy ciekawe, jak to jest teraz wielkim kometa na niebie. Zyskuje stabilizację podstawową minus procent. Waza się przewróciła. Zyskuje stabi-, stabilizację podstawową plus procent. Ta waza i tak mi się nie podobała. Ale kto jest teraz jeszcze ważnym państwem? Filipiny? Brazylia. O nie, o nie.
Chyba się zobaczymy, jak to wszystko tutaj rozwiążę. Albo bo wiecie co? Będę z wami kompletnie szczery. A i tak bardzo długo, dużo czasu zeszło mi na przygotowanie się do walki z U S A. E, na dodatek przygotowanie się do walki z Brazylią, choć przygotowanie, no jestem przygotowany. E, mógłbym niby spróbować ofensywę zrobić tutaj tymi dwoma armiami, ale już wam coś pokażę, gdyż tutaj odcięli moje bazy morskie praktycznie i dzięki tej bazie mo-, dzięki tej bazie morskiej się utrzymuję. E, plus walczę praktycznie z całą Ameryką Południową. E, dlatego plus to, że ja potrzebuję czasu na studia trochę i tak dalej. Z tego powodu uznam jednak to za zwycięstwo, że mi się udało na Niemczech ugrać e, Japonię. No Japonia... Bo było, było X D, bo Japonia rosyjska żądała ode mnie e, wschodniej Polski. E, ale przyjmuję, że udało mi się ugrać tą Japonię. Bo nie wiem, żebym nie ugrał. E, U S A i tak dalej, i tak dalej. Że ogólnie wygrałem ten, to moje wyzwanie. Skubana Południowa Afryka, nie dadzą się podbić. Widzimy się już w takim razie jutro w kolejnych odcinkach, tym razem z modów. E, może weźmiemy sobie bezpiecznie Great War Redux na dzień dobry. A, a później ewentualnie polecimy Red Flooda i In the Name, e, of the Tsar, On the Name of the Tsar. Dobrze, w takim razie mam nadzieję, że seria wam się spodobała. Jeżeli się spodobała, nie zapomnijcie też na koniec ocenić. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.